Wszystkich. Słuchajcie, chciałbym Wam tu pokazać, jak to wygląda po manisolu i bez manisolu na honeju. Zaraz się przełączę z kamerami i zobaczycie porównanie niepryskanych owoców i owoców pryskanych, jak wygląda rumieniec w tym momencie, jak jest z tym wybarwieniem przy manisolu i bez manisolu. Także za chwilkę kolejna część i zobaczycie efekty manisolu. Słuchajcie, tu jest kawałeczek zrobiony bez manisolu. Wybarwienie na honeju, jak widzicie, powoli, pomału się wszystko wybarwia. Tak wygląda efekt oparzenia. Tam, gdzie nie było manisolu. Idziemy teraz do kawałeczka. Kawałeczek był niepryskany. Opryskałem całą resztę. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda tu. Słuchajcie, to była dawka 15 kg na hektar manisolu. Jak widzicie, liście pokryte, owoce pokryte. I zaraz gdzieś trzeba by zerwać jakiś owoc. Dajmy na to. Weźmiemy sobie coś takiego. No nawet ten. Już go tu wyrywamy. I idziemy do owoców, które nie miały manisolu. I będziemy porównywać. Dobra, ja go tutaj wytrę. Koszulka się przyda do czegoś. I tak wygląda taki owoc po wytarciu. Przy całkowicie wystawionym owocu na światło jest delikatna różnica, ale jeśli już wchodzimy w owoce troszkę zakryte, tej różnicy praktycznie nie ma. Zaraz Wam spróbuję wytrzeć tego owoca i zobaczycie, jak to wygląda w takim porównaniu. Po lewej stronie po manisolu, po prawej stronie bez manisolu. Oczywiście no nie każdy owoc będzie no nie tak wybarwiony. Są owoce tak jak tu, gdzie to wybarwienie jest już bardzo fajne, ale nadal to jeszcze jest około 2 tygodnie, minimum 2 tygodnie do zbioru.
Jedna super sprawa w Honeyu, chrupkość. Są to owoce bardzo chrupkie, ale bardzo, bardzo wrażliwe. Ja się tu jeszcze wrócę. Zobaczcie. Wszelkiego rodzaju uszkodzenia, wszelkiego rodzaju braki. Wszystko wychodzi na liściach Honeya. Dosłownie wszystko. Mimo tego, że w glebie składników jest wystarczająco i nie ma tu znaczenia podkładka, bo mam ten kawałek na dziewiątce, mam też na 26 kilka rzędów i jest taka sama sytuacja. Wychodzą wszelkiego rodzaju braki, drzewa są po prostu brzydkie, liście są brzydkie, ale owocuje w miarę przyzwoicie. Zaraz przejdziemy na Prince'a i zobaczymy, co się dzieje na Prince'ie. Zanim dojdziemy do Prince'a, jeszcze chwileczkę parę słów na temat loba na młodych kwaterach, więc zobaczycie, jak to wygląda. U mnie to lobo teraz zostało troszkę przerzedzone po gradzie. No trzeba było, gdyż uszkodzeń było bardzo dużo, a szkoda było trzymać takiej ilości uszkodzonych owoców na drzewie. Także za chwilkę lobo, później Prince'y. Witam serdecznie. Słuchajcie, jesteśmy w lobo. Jak widzicie, ładnie wszystko dochodzi. Tu troszkę przerzedziłem po tym gradobiciu, powyrywałem, co widać było uszkodzone. Gdzieś tam jeszcze coś pozostawało. O, jak tutaj choćby nawet. No ale niestety, no wszystkiego się nie da dostrzec, złapać. I tak, lobo ma rozmiar, to akurat tu fajny, średni. Nie ma tu gdzieś żadnych przerostów. Może ciutkę za drobniejsze, za drobne jest, ale moim zdaniem lepsze jest w rozmiarze średnim niż takie bardzo grube przerosty, bo to potem ciężko się tym handluje. To jest takie 7,5, siódemeczka, powyżej siódemki. Jak widzicie, w miarę fajnie zaowocowało. Tu nie było nic gonione na kolor. Jest na tyle światła, że kolor sam wychodzi. Ciepłe mówię. Zimne noce pomagają, więc tak to wygląda przy lobo. Niestety tam troszkę dalej, na takim małym wzniesieniu, na tym poletku mam Troszkę problem z suszą. No, nie wszystko można ogarnąć. Tu akurat nawadniania nie ma. I troszkę to lobo tutaj cierpi. Mam nadzieję, że ono się tam jeszcze ładnie ukorzeni i będzie to w późniejszym czasie dużo lepiej wyglądać. Dobrze, wiecie co? Przejdziemy sobie teraz, słuchajcie, do Prince'a prawdopodobnie. Prince też nie był robiony tutaj na kolor, więc za chwilkę widzimy się w Prince'ie. Do zobaczenia. Jesteśmy tu na Prince'ie, na górnych kwaterach. Słuchajcie, nie wygląda to źle. Powoli, pomału się wszystko koloruje. Jak widzicie, gdzieś tam drobne uszkodzenia po tym gradzie jednak powychodziły, powychodzą. Ale kolor powolutku wychodzi. Tu nie było też nic stosowane na kolor. Jak już kiedyś tam wspominałem w którymś filmie, są to drzewka z własnej produkcji i naprawdę jestem zadowolony z nich. Rozmiarowo tutaj jest 7,5, siódemeczka, mało jest ósemek. No, zależy też od drzewa. Tak wygląda zachodnia strona. Ten kolor na zachodniej stronie jest troszkę mniej intensywny. Po wschodniej stronie powiem, że może jest ciut lepszy kolor, ale też po wschodniej stronie zdarzają się delikatne oparzenia, tak jak tu nawet widzicie. To potem gdzieś tam rumieniec zaleje, ale zawsze zostaje delikatny ślad, gdzie no nie jest to takie piękne wybarwienie. Nawet na kamerze widać, jak się to wszystko odbija. Tu macie następny przykład. Owoce są później takie delikatnie, jak to by powiedzieć, burę. Nie ma tego intensywnego rumieńca, ale jest też to w miarę fajny towar. Prince, podejrzewam, z końcem września akurat tu będzie do zbioru. Zobaczymy, jaki to będzie przebieg pogody. Na razie tu w okolicach Sandomierza u nas zapowiadają jakieś większe opady na weekend, więc miejmy nadzieję, że troszkę tu wszystko to podratuje.
Ładnie wygląda. Ze szkodnikami na chwilę obecną jest cisza. Parcha na owocach nie widać, więc w tym kierunku wszystko poszło tak jak trzeba. Został mi tu jeszcze zabieg Belisem, ale to prawdopodobnie za tydzień, tak żeby mniej więcej wstrzelić się w ten trzytygodniowy okres przed zbiorem. Na lobie zapomniałem wspomnieć, prawdopodobnie zrobię geoksę w następnym tygodniu. Lobo będzie do zbioru pod koniec następnego tygodnia i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. No, na Prince jeszcze z drugiej strony widzicie, rumieńca nie ma, jest troszkę zielonkawy. Twardości na razie nie mierzę, nie sprawdzam skrobi, na to przyjdzie czas prawdopodobnie za półtora tygodnia, żeby to przemierzyć, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Zobaczymy wtedy, jak jest z cukrem. Może nawet jak znajdę sobie wzór, przeliczę indeks Strife'a. Także fajnie to wygląda. I widzimy się później na dolnych kwaterach, tam gdzie było robione manisolem. I porównamy sobie mniej więcej. Zaraz zgarnę może kilka owoców tutaj po tej stronie, takich, o, coś takiego, żeby było dla porównania do tamtych kwater. Także mamy tu dwa owoce do porównania na kwaterze robionej manisolem, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda. Do zobaczenia. Mamy dolne kwatery Prince. Tu już był stosowany manisol. Przepraszam, manisol był oczywiście stosowany, jak widać. Zobaczcie, ale tu też poszedł Haskon już dwa razy i w następnym tygodniu będzie trzecia dawka Haskonu. Brałem na górnych kwaterach od strony zachodniej, przepraszam, od strony wschodniej owoce. Weźmiemy i tutaj od strony wschodniej, czyli z tej strony owoc. Zaraz go wytrzemy. To są tamte dwa owoce, które wziąłem. Zaraz zgarniemy jeszcze jednego owoca z innego drzewa i zobaczymy, jak te owoce będą się prezentować. Położymy je tu. Dobra, wycieram. Wycieram troszkę i zobaczycie sami, czy jest różnica, czy nie ma różnicy.
Dobra, jedziemy. Tu mamy owoce z górnych kwater, bez żadnego pryskania na kolor, bez niczego. A to są dwa owoce tutaj z dolnych kwater. Dwie dawki haskonu już poszły i zrobione było wszystko manisolem na oparzyliznę. Także owoce bez żadnych dodatków na kolor i tutaj owoce, które dostały haskon. W tym momencie no jeszcze nie widać różnicy w tym wybarwieniu między jednymi a drugimi. W obu przypadkach jest to Prince Select, więc to wszystko się wyjaśni, wybarwienie w ciągu najbliższych kilku dni, najbliższego tygodnia, gdzie będą i opady, i różnice temperatur. Więc miejmy nadzieję, że to wybarwienie się jeszcze poprawi. Na drzewie nie wygląda to źle. Idziemy na drugą stronę. Tu zachodnia strona. Zachodnia strona, tak jak i w przypadku zachodniej strony, tam jest delikatnie, powiedziałbym, burę, ale to wszystko jest do wyrównania. Tak by to wyglądało na Prince'ie. Towaru jest trochę, ja go tu nie ciąłem na kolor, tam tylko z kawałek, dosłownie 3 przęsła są przecięte, żeby sprawdzić, jaka będzie różnica. Jak mi wystarczy czasu, może jeszcze coś przejdę i podetnę, gdzie są większe liście, gdzie są większe pędy, żeby coś odsłonić. Na chwilę obecną wykolorowanie jest, powiedziałbym, zadowalające i tutaj na razie bym nic nie kombinował, ale wszystko wyjdzie w praniu, wszystko się okaże. Manisol bardzo fajnie schodzi z owoców. Jakiekolwiek sortowanie, kilka deszczy, które mają być, powinno troszkę go zmyć. Potem przy sortowaniu ewentualnym on się zmyje, a przy sortowaniu ręcznym się go po prostu wytrze.
Także towaru wisi, towar 7, 7,5, zdarzają się poniżej siódemeczki, tak jak tu, ale to jeszcze dorośnie. Tutaj cała nadzieja w deszczu, w opadach i w tym, że będą to w miarę spokojne opady, żeby to wszystko wsiąkło, żeby ziemia naciągnęła tej wody i wtedy będzie efekt bardzo fajny. Także wszystko się ściera, jeśli chodzi o manisol. Podejrzewam, że gdyby to było robione glinką, to tak łatwo by się to nie ścierało. O, tu mamy bardzo fajny przykład uderzeń gradowych. Zobaczcie, ewidentnie widoczne nadal dołki. No i niestety podczas zbioru coś takiego będzie musiało być wyeliminowane. No to nie może wylądować w skrzyni, bo to szkoda miejsca na to, żeby takie coś przechowywać. Także tak to wygląda u mnie na chwilę obecną. Nie jest źle. Nie ma co tu narzekać. Jedynie żeby zbiory przebiegły w miarę spokojnie, bez żadnych dużych opadów, bo to zawsze jest tak, że na zbiory zazwyczaj są opady i jest to ciężko wszystko pozbierać. Oczywiście tu będzie robione belisem, bynajmniej ja robię belisem od już kilku lat i jestem zadowolony z efektów belisu na przechowywanie. Tak jak wspominałem, na lobie będzie robione geokse ze względu na krótki okres karencji, bo tam zbiór pod koniec następnego tygodnia, a tu mamy jeszcze wystarczająco czasu, żeby można było wprowadzić belis. Także pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Cześć.